Spogląda na mnie. To mi się naprawdę zdarzyło. Nie wymyśliłam sobie tego. Oczywiście, że nie, odpowiadam. Nie jest typem osoby, która wymyśla byle co. I wypowiedziałaś wtedy jakieś życzenie? Patrzy na mnie przez pewien czas. Potem lekko wzdycha. Przecież nie mogłam przyjąć tego, co mówi, za prawdziwe. Miałam już dwadzieścia lat. Życie nie jest bajką. Ale jeśli to miał być żart, <laughs> był całkiem dowcipny. Staruszek szybko się orientował, miał klasę i postanowiłam mu się nie sprzeciwiać. Przecież to moje dwudzieste urodziny. Nie wszystko musi być tak, jak zawsze. Tak sobie pomyślałam. Nie chodziło o to, czy mu wierzę, czy nie. Kiwam głową. Rozumiesz chyba, jak się czułam. Dzień się kończył na niczym. Nic się nie działo. Nikt mi nie składał życzeń. Podawałam tylko tortellini z sosem z anchois. Mimo że to były moje dwudzieste urodziny. Ponownie kiwam głową. Rozumiem, mówię. Dlatego, tak jak mi kazał, wypowiedziałam jedno życzenie. Staruszek przez pewien czas w milczeniu patrzył jej w oczy. Obie dłonie dalej trzymał na biurku. Leżało też na nim kilka grubych teczek, jakby ksiąg rachunkowych, przybory do pisania i kalendarz. Stała lampa z zielonym abażurem. Jego drobne dłonie wyglądały tam jak część wyposażenia. Krople deszczu niezmiennie uderzały o szyby. Za oknem widać było rozmazane światła Tokio Tower. Zmarszczki staruszka trochę się pogłębiły. To znaczy, że takie jest twoje życzenie? Tak. Tak jest. Zdaje mi się, że to niezwykłe życzenie, jak na dziewczę w twoim wieku, powiedział staruszek. Prawdę mówiąc, wyobrażałem sobie, że poprosisz o coś innego. Jeżeli to jest niedobre, wybiorę coś innego, odrzekła dziewczyna. Chrząknęła. Może być coś innego, coś wymyślę. Nie, nie. Staruszek podniósł dłonie i potrząsnął nimi w powietrzu jak chorągiewkami. Nie, wcale nie jest niedobre. Tylko po prostu się zdziwiłem, panienko, że nie życzysz sobie czegoś innego, na przykład, że chciałabyś być ładniejsza, albo mądrzejsza, albo bogata. Hm. Nie chcesz nic takiego, tak? Rzeczy, których życzą sobie zwyczajne dziewczęta. Niespiesznie szukała właściwych słów. Przez ten czas staruszek spokojnie czekał w milczeniu. Jego dłonie znowu spoczęły spokojnie na biurku.
Oczywiście chciałabym być piękna i mądra i, i bogata też, ale nie bardzo potrafię sobie wyobrazić, jaka bym się stała, gdyby coś takiego miało się sprawdzić. To mogłoby być dla mnie za dużo. Jeszcze nie bardzo uchwyciłam sens życia. Naprawdę. Nie bardzo rozumiem, na czym polega.